Cześć, witajcie na kanale YouTube dobrerowery.pl. Ja zapraszam Was dzisiaj na kolejny filmik z cyklu Do czego to służy, w którego ramach pokazuję działanie albo generalnie sens pewnych czasami bardziej skomplikowanych, czasami bardziej oczywistych, niemniej jednak sprawiających problemy i skłaniających do zadawania pytań rowerowych technologii. Dzisiaj temat pozornie oczywisty, dla wielu osób naprawdę prosty, niemniej jednak dla bardzo dużej grupy rowerzystów, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z bardziej poważnymi rowerami, jest to temat, który przysparza problemów. Chodzi o hamulce tarczowe, hydrauliczne hamulce tarczowe i taką sytuację, jak bezpiecznie przewozić rower po zdjęciu kół czy po zdjęciu koła, tak aby nie zacisnąć klocków hamulcowych. Sytuacja częsta w transporcie, która przysparza wielu osobom trochę stresu i kłopotu, a można jej naprawdę bardzo, bardzo łatwo uniknąć. Ja Wam dzisiaj pokażę, jak to zrobić, w zasadzie korzystając z pewnego akcesorium, pewnego bardzo prostego gadżetu, który nic nie kosztuje, bo najczęściej jest dołączany razem z rowerem, ale o tym zapominamy. Często go wyrzucamy albo po prostu nie wiemy, do czego służy. O tym porozmawiamy dzisiaj. Przy okazji tym filmem zaczynamy współpracę z firmą snowpr.pl, która zapewniła nam nieco wsparcia technologicznego w postaci całkiem fajnego gimbala, którego dzisiaj będę testował. Mam nadzieję, że odbije się to również na jakości filmów, jakie będziecie u nas oglądali. Wracamy do tematu, przechodzimy do hamulców. Zobaczcie, jak zabezpieczyć nasze hamulce tarczowe przed nieprzyjemnościami, kłopotami podczas transportu roweru. Hamulce tarczowe, zwłaszcza hamulce hydrauliczne, to oczywiście nie jest żadna nowość w świecie kolarstwa, już nie tylko górskiego, ale również szosowego. Dla wielu osób jest to oczywisty element wyposażenia roweru, niemniej jednak zwłaszcza dla osób, które dopiero kupują swój pierwszy poważniejszy rower, nie miały wcześniej tarczówek, wydają się one nieco tajemnicze i skomplikowane. Tak wcale nie jest. Hamulce te wystarczy po prostu od czasu do czasu odpowietrzyć, dbać o to, aby tarcze hamulcowe nie były zalane jakimś płynem, wymieniać klocki hamulcowe w zależności od tego, jak często jeździmy, jak szybko one się zużywają. Niemniej jednak najczęściej problem z obsługą tarczówek pojawia się wtedy, kiedy musimy gdzieś nasz rower przewieźć. Demontujemy przednie lub tylne koło, wrzucamy rower do samochodu i okazuje się, że potem, kiedy chcemy wsadzić koło na miejsce, nie da się wcisnąć tarczy hamulcowej pomiędzy klocki. Taka sytuacja jest nagminna i normalna. Bierze się stąd, że podczas transportu, kiedy nie ma na miejscu tarczy hamulcowej, klamka hamulcowa się po prostu gdzieś przypadkiem zaciśnie, klocki wychodzą ze swoich stanowisk zbyt głęboko, no i niestety już nie wracają na miejsce. Właśnie w takiej sytuacji przydaje nam się ten oto plastikowy element. On może wyglądać w różny sposób, może mieć różny kolor, może mieć różny kształt, ale generalnie zwykle pasuje do różnych zacisków i ma jedną funkcję. On po prostu zastępuje tarczę hamulcową, kiedy jej fizycznie w zacisku nie ma i dba o to, aby klocki hamulcowe nie wyskoczyły ze swoich miejsc, aby nie było potem takiego problemu, że trzeba je będzie jakimś śrubokrętem rozpychać. Tu też ważna informacja, że jeżeli zapomnieliście o tym plastiku i klocki hamulcowe już wyszły zbyt głęboko, to też nie ma co panikować. Bierzemy jakiś śrubokręt albo jakieś wąskie Wąski, ostry kawałek metalu i po prostu powolutku i delikatnie te klocki rozginamy tak, aby one na swoje miejsce wróciły. Jeżeli one już się rozepchną na tyle, że uda nam się tam zmieścić tarczę hamulcową, to pod wpływem naciskania hamulców one z czasem wrócą na właściwą pozycję i zostawią dość miejsca do swobodnego obrotu tarczy hamulcowej.
Użytkowanie tego prostego elementu naprawdę jest banalne i nie wymaga żadnej wiedzy ani większego doświadczenia. Po prostu, kiedy wyciągamy koło z naszego roweru, niezależnie od tego, czy będzie on miał sztywne osi, czy będzie miał on zwykłą ośkę 9 mm na szybko zamykacz, wystarczy po prostu ten plastikowy element wsunąć pomiędzy klocki hamulcowe. Dla jego zabezpieczenia robimy to w taki sposób, aby ten rozdwojony kawałeczek na końcu obejmował drucik, który łączy nam obydwa klocki hamulcowe. Dzięki temu będziemy mieli pewność, że ten element nam nie wyleci z pomiędzy klocków. W razie potrzeby jakiegoś transportu i sytuacji, w której rower naprawdę może podlegać jakimś większym wstrząsom, można jeszcze ten element dodatkowo zabezpieczyć na przykład zwykłym zipem, czyli taką opaską samozaciskową. Wtedy już naprawdę nie będzie problemu i będzie pewność, że nam to wszystko w trakcie transportu z pomiędzy klocków hamulcowych nie wyleci.
Mam nadzieję, że teraz już doskonale wiecie, co robić, aby uniknąć sytuacji, w której Wam się klocki hamulcowe zacisną. Jeżeli nawet tego kawałka plastiku nie macie, bo go gdzieś zgubiliście, albo po prostu już go wyrzuciliście od czasu zakupu roweru, to nie ma żadnego problemu. Wystarczy udać się do jakiegokolwiek sklepu rowerowego, poprosić o te rozpychacze do klocków. Zapewniam Was, że każdy sklep ma ich gdzieś tam zapas i bez problemu Wam je udostępni. Jeśli jednak doszło do takiej sytuacji, że musicie gdzieś szybko wrzucić rower i nie macie akurat pod ręką tych rozpychaczy, to warto je zastąpić czymś innym, na przykład jakimś kawałkiem tekturki, kluczem do mieszkania, czymkolwiek w miarę sztywnym i nie dającym się ścisnąć, co spowoduje, że nie będziecie mieli już problemu z włożeniem koła i tarczy hamulcowej na miejsce.